Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj krótka recenzja głośnika bezprzewodowego, głośnika Bluetooth marki Tracer. Tym razem jest to model BigBoy T W S. Głośnik, jak widzicie, wyposażony w podświetlenie R G B L E D. Mamy dużą moc muzyczną, bo aż czterdzieści watów. Pasmo przenoszenia od osiemdziesięciu herców do dwunastu kiloherców. Mamy funkcję powerbanka, ponieważ oczywiście ten głośnik ma wbudowaną baterię. Baterię o pojemności trzy tysiące sześćset miliamperogodzin, która pozwala na osiem godzin pracy tego głośnika. No i też oczywiście łączność Bluetooth w standardzie pięć zero z tą technologią T W S. Technologią, która pozwala połączyć na przykład takie dwa głośniki w jeden system stereo, dzięki czemu możemy mieć jeszcze lepszą moc, większą tutaj jakość dźwięku. No ale oczywiście musimy wtedy zakupić dwa takie głośniki. Na początek oczywiście jak zwykle zapoznajmy się z budową, wykonaniem tego głośnika, a później posłuchamy sobie, jak ten głośnik gra. W pudełku znajdziemy oczywiście nasz głośnik Bluetooth oraz dodatkowe akcesoria w postaci przewodu tutaj audio. Jest to typowy jack trzy i pół milimetra. No i przewód do ładowania tego głośnika, czyli przewód U S B. Z jednej strony U S B typu C, z drugiej strony klasyczne U S B. Ładujemy oczywiście ten głośnik albo ze złącza U S B na przykład komputera, albo z jakiejś ładowarki od telefonu. Producent zaleca ładowarki pięć woltów, maksymalnie trzy ampery, czyli maksymalnie piętnastowatowe. Natomiast oczywiście takiej ładowarki w zestawie nie ma, więc musimy już o nią zadbać we własnym zakresie. Jest też prosta instrukcja obsługi opisująca podstawowe funkcje tego głośnika. Ok, żeby nie przedłużać, zobaczmy sobie samą budowę i wykonanie tego głośnika. Jak widzicie, konstrukcja dość duża, dokładnie jest to trzysta dziewięćdziesiąt na sto trzydzieści siedem na sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Oczywiście większość konstrukcji to jest tworzywo sztuczne, ale zauważcie, że całkiem niezłej jakości, bardzo solidne. Dobre też pasowanie poszczególnych elementów, jeżeli chodzi o tą konstrukcję. Na rączce tutaj taki marketingowy napis boombox od góry, elementy tutaj panelu skręcane śrubami. No i tutaj oczywiście na froncie maskownica metalowa. Mamy tutaj klasę wodoszczelności I P X pięć, czyli głośnik jest odporny na zachlapanie, więc możecie go używać gdzieś na zewnątrz, nawet podczas deszczu, podczas jakichś wypraw na plażę, na jakieś żagle i tak dalej. Tak więc to na pewno na plus. Po bokach mamy tutaj uchwyty na pasek do przenoszenia tego głośnika. Natomiast takiego paska niestety w zestawie nie ma, więc musimy też o taki pasek już zadbać we własnym zakresie. No i teraz zobaczmy sobie boczne krawędzie. Mamy tutaj membranę pasywną z jednej, jak też z drugiej strony. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o bas, powinno być całkiem nieźle w tym głośniku. Od spodu mamy miękkie nóżki, na których możemy ten głośnik sobie postawić. No i teraz tylna krawędź, na której znajdziemy pod tą specjalną gumową osłoną złącza. I teraz jak widzicie, tutaj może od mojej prawej strony mamy przycisk reset, następnie złącze microSD, czyli jak widzicie możemy sobie odtwarzać muzykę również z karty microSD na tym głośniku. Złącze A U X, czyli możemy podłączyć przewodowo jakieś urządzenie mobilne, na przykład nasz telefon, jeżeli nie chcemy korzystać z łączności Bluetooth i w ten sposób sobie odtwarzać muzykę na tym głośniku. Wejście ładowania U S B typu C. No i tutaj po lewej stronie jest złącze U S B, natomiast jest to tylko złącze do ładowania urządzeń mobilnych, czyli do korzystania z tej funkcji powerbanka pięć wolt jeden amper. Nie możemy tutaj podłączyć żadnego dysku czy też pendrive'a z naszą muzyką. Yy, ok, tutaj jeszcze oczywiście przyciski sterujące, regulacja dźwięku, zarządzanie podświetleniem, play, pauza, yy, equalizer. Mamy też oddzielny przycisk do łączności T W S, czyli do połączenia dwóch takich głośników w jeden system, no i przycisk power. Głośnik ma też wbudowany mikrofon, tak więc możemy korzystać z tego głośnika też jako takiego zestawu głośno mówiącego, jeżeli byśmy tego potrzebowali. I możemy też za pomocą tego głośnika sterować naszym telefonem, na przykład za pomocą asystenta Google, i taka funkcja też w tym głośniku się znalazła. Tak więc cóż, może sobie teraz uruchomimy ten głośnik i zobaczymy, jak on działa. Od góry mamy tutaj poziom naładowania baterii w formie takich tutaj diod L E D w białym kolorze. Teraz jak widzicie są cztery podświetlone, więc mamy w pełni naładowany głośnik. Podświetlenie L E D, tutaj widzicie jak to wygląda. Podświetleniem L E D możemy sterować tylko na zasadzie takiej, że możemy go, jak widzicie, włączyć lub też wyłączyć. No i powinno nam tutaj działać w rytm muzyki. Tak więc nie przedłużając, sparujmy sobie ten głośnik z naszym telefonem i posłuchajmy, jak on gra. To zaczynamy jak zwykle od telefonu, czyli w ustawieniach Bluetooth wyszukujemy głośnik, tym razem Tracer BigBoy. Klikamy parowanie, możemy zezwolić na dostęp do kontaktów, parujemy urządzenie, no i tak naprawdę to jest wszystko. Możemy już odtwarzać sobie muzykę z telefonu na tym głośniku. Ok, zaczynamy sobie od sterowania, czyli zobaczcie, przycisk play, pauza na głośniku zatrzymuje i wznawia nam odtwarzanie muzyki w telefonie. Tutaj OK. Teraz regulacja dźwięku. Jeżeli sobie zmniejszamy czy też zwiększamy głos na naszym głośniku, to również w telefonie, jak widać, mamy sterowanie tą skalą dźwięku, więc też tak jak to powinno wyglądać. Przytrzymanie dłużej przycisku plus zmienia nam utwór, na przykład tutaj w aplikacji YouTube, czy też w jakimś innym odtwarzaczu muzyki. Przycisk minus, wracamy do poprzedniego utworu. Ok, więc tutaj jak najbardziej w porządku. Zobaczmy w takim razie, jak ten głośnik gra. To jest głośność maksymalna.
Ok, mieliście okazję przez chwilę posłuchać, jak gra głośnik Tracer BigBoy. Jak słyszeliście, głośność maksymalna na naprawdę niezłym poziomie, zaskakująco dobre basy, jak widać te membrany pasywne po bokach głośnika świetnie się spisują. Dźwięk jest czysty, głośny, no wydaje mi się, że całkiem przyjemny, jeżeli chodzi o słuchanie muzyki. Mamy ten equalizer dwustopniowy, czyli dwa tryby muzyki do wyboru i to też mieliście okazję usłyszeć podczas tutaj tego krótkiego testu. W tym pierwszym trybie ten bas jest bardziej głęboki, bardziej wyraźny, natomiast oczywiście w zależności od muzyki, jaką będziecie słuchali, to również tutaj będziecie mieli możliwość dobrania takiego trybu, który będzie Wam jak najbardziej odpowiadał. Podświetlenie L E D, dodatkowy bajer, solidna obudowa, na pewno odporna na wszelkiego rodzaju upadki, uszkodzenia i tak dalej.
No i ta klasa wodoszczelności I P X pięć, czyli odporność na zaklapania. Oczywiście pamiętajcie, że nie możemy tego głośnika zanurzyć gdzieś w wodzie, natomiast jest on odporny na deszcz, na zaklapania, tak więc tutaj w większości warunków jak najbardziej będziecie mogli z niego korzystać. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie na temat głośnika Tracer BigBoy, czy Wam się ten głośnik podoba, jak oceniacie tą jakość dźwięku tego głośnika. Ja ze swojej strony jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i zapraszam do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!